Uczestnikom festiwalu życzę udanych inscenizacji, a publiczności wrażeń, które będzie można na długo zachować w pamięci.
I wish all the success to
Tak prezydent Bielska-Białej Jacek Krywult otwierał 26. edycję Międzynarodowego Festiwalu Sztuki Lalkarskiej, imprezy, która jest jedną z najlepszych kulturalnych wizytówek miasta nad rzeką Białą.
the is to say the obvious, the opening statement.
26. Międzynarodowy Festiwal Sztuki Lalkarskiej uważam za otwarty.
I declare the 26th Festival of Puppetry Art opened.
Dziękuję za uwagę.
Thank you very much.
Jeden z najstarszych i najbardziej prestiżowych festiwali lalkarskich, cenionych nie tylko w Polsce, ale i na całym świecie, organizowany jest m.in. dzięki wsparciu gminy Bielsko-Biała. Organizatorem festiwalu jest od początku jego istnienia Teatr Lalek Banialuka.
No, specyfika naszego festiwalu jest taka, żeby pokazywać w Bielsku Białej, obojętnie czy jest to festiwal, który odbywa się 7 dni, 6, czy tak jak w tym roku niestety tylko 4, żeby pokazywać najciekawsze zjawiska artystyczne, które zdarzają się w obrębie sztuki lalkarskiej, takie, które są istotne z punktu widzenia właśnie rozwoju lalkarstwa.
Zapraszamy na spotkanie z mistrzami i znawcami sztuki lalkarskiej, którzy odwiedzili Bielsko-Białą podczas festiwalu, który odbywał się od 22 do 25 maja 2014 roku.
I come from the Figurentheater Tübingen, and this is a co-production between three different string puppeteers, and it's called Wunderkammer, a Cabinet of Curiosities, and it's a collection of different objects, puppets related to nature, to science, to art, to theater, to literature.
Jestem z Tybingi, a to przedstawienie to wynik kooperacji trójki artystów. Tytuł Wunderkammer Gabinet Osobliwości. Mieści się w nim kolekcja lalek, przedmiotów związanych z nauką, sztuką, teatrem, literaturą.
And so it's like a former cabinet of curiosities in the Baroque times, where people tried to collect all different possibilities of the world.
To taki gabinet osobliwości jak w czasach baroku, gdzie ludzie próbowali zgromadzić rzeczy z całego świata.
This performance is based on the true story of Alice, the real story of Alice, not the Disney version, the pervert version, the true one.
To przedstawienie oparte jest na prawdziwej historii Alicji z Krainy Czarów. Prawdziwej, czyli nie tej disneyowskiej, tylko perwersyjnej.
As an inspiration, I had Tim Burton, the Corpse Bride, his animation movie, and the Muppets from Jim Henson.
Bardzo mnie inspirują zarówno Tim Burton i jego film Zgniła Panna Młoda, jak również Muppety Jima Hensona.
And it was important for me to do, on one hand, a horror story, but you can,
Ważne dla mnie jest, żeby połączyć z jednej strony opowieść w gatunku horror, z drugiej komedię. Jest wtedy kontrast.
if you cover the fear and the horror with humor, it has more contrast.
Ludzie najpierw są poruszeni, boją się, potem nagle przychodzi śmiech. Te odczucia wciąż się zmieniają i przeplatają.
So sometimes people are a bit afraid or touched, and then they can laugh. And after they laugh, they can feel other feelings again.
Po tych trzech teatralnych prezentacjach pokazujących, jak różne mogą być oblicza teatru lalek i animacji, przenieśmy się do Galerii Bielskiej BWA, gdzie otwierana była wystawa towarzysząca tegorocznemu festiwalowi pod tytułem Magia lalki.
Cieszę się, że to jest wystawa żywa w pewnym sensie, stanowi, można powiedzieć, przedłużenie tego, co robimy na scenie, albo odwrotnie. Wystawa jest zaproszeniem na przedstawienia, które są żywe, które istnieją w repertuarze teatru. Prezentujemy tutaj małe fragmenty bogatej twórczości wielu scenografów, którzy w tym ostatnim dziesięcioleciu z Teatrem Lalek Banialuka współpracowali.
Ja pisałam tekst do katalogu wystawy i pisałam go niejako na sucho, to znaczy otrzymałam dla przypomnienia sobie kasety, ale wystawa mnie zaskoczyła niezwykle pozytywnie, ponieważ postawiłam tezę, że Banialuka to jest teatr formy i ta wystawa w 100% potwierdza to twierdzenie. Jest po prostu wspaniale móc obejrzeć z bliska takie fajne lalki, jak na przykład do sztuki Złoty Klucz, maleńkie, które jak się siedzi w 10. rzędzie, no widać je tylko w zarysach, a tutaj po prostu nieomalże wszystkiego można dotknąć. I są to jeszcze w dodatku lalki, które grają. One tutaj przyszły na krótkie wakacje, ale wrócą na scenę, co mnie bardzo cieszy.
Powróćmy na scenę Teatru Banialuka i Teatru Polskiego w Bielsku-Białej, gdzie odbywały się festiwalowe prezentacje. Wśród nich znalazło się wiele propozycji dla dzieci i młodzieży.
This performance is born after workshops in schools with children. We work with children in schools in Italy, and we ask them what they think about a black sheep, meaning someone who stands outside the group, meaning someone who behaves differently, someone who acts and has different tastes.
To przedstawienie powstało w wyniku warsztatów prowadzonych w szkołach. Pracowaliśmy z włoską młodzieżą. Pytaliśmy, co myślicie o czarnej owcy, czyli o kimś, kto znajduje się poza grupą, kto zachowuje się całkiem inaczej, kto ma całkiem inne gusta.
And they gave us many suggestions. So many ideas came from them about how the black sheep feels, how the black sheep behaves, why is he or she alone, why is she or he angry.
Uczniowie mieli różne sugestie dotyczące tego, jak czarna owca się czuje, jak się zachowuje, dlaczego on, ona jest samotna, dlaczego wściekła. I z tych pomysłów stworzyliśmy przedstawienie.
And from those ideas, we created the show.
Pobiegłam przez trawę, robiąc tyle hałasu, ile tylko mogłam. W nadziei, że...
Jest to o tyle inny projekt, że jest to pierwszy spektakl, który zrobiliśmy stricte dla dzieci. No myśleliśmy, że ta praca <laughs> będzie wyglądała zupełnie, zupełnie inaczej i jakby innych rozwiązań będziemy szukać, a okazało się tak naprawdę, że w zasadzie w niczym się ta praca nie różniła od poprzednich naszych realizacji w sensie podejścia i w sensie takiej zwykłej, ciężkiej orki na próbach upadków i wzlotów. No i cóż, no i bardzo cieszymy się po prostu, że ten spektakl jest przedstawieniem, które po prostu publiczność chce oglądać i na które przychodzi familijna publiczność i odczytuje to, dorośli odczytują to na innym poziomie, dzieci na innym i my w takim dialogu po prostu no, widzimy jakąś siłę tego spektaklu.
Ciekawe, od kiedy dżdżownice lubią teatr.
Ej! No, no! Już taka jest nasza natura, że my lubimy teatr, poezję i mamy słabość do wierszy.
Co jste říkala?
Opakujte po mně.
Jo.
Budulínek má 2 roky. Dva roky jezdíme a už jsme byli různě a hrajeme ho pro děti, pro dospělí, umíme ho anglicky, takže už jako dlouho. 2 roky je to, 2 roky.
Je, babičko, babičko, dědečku, babičko! Babičko! Pojď sem ty kluku, dej mi hubana. Ještě jednoho. Já jsem měl hrozný strach. Já jsem měl taky hrozný strach.
Na festiwalowych scenach mogliśmy zobaczyć przedstawienia twórców dobrze znanych bielskiej publiczności. Spektakl Światełko, który w Opolu wyreżyserował Marian Pecko, zmierzył się z trudnym tematem śmierci.
Albo w mojej głowie, albo na mojej tarczce, albo w pamiętniku i są szczęśliwe. No. No jak to gdzie? Na monitorach!
Najmniejszy bal świata z Torunia w reżyserii Pawła Aignera to przedstawienie multimedialne.
Kiedy ten spektakl powstawał, to był jedno wielkie pole doświadczalne, jeden wielki eksperyment. Nie wiadomo było, co wyjdzie, co nie. Nie wiedzieliśmy, jak ma wyglądać zegarek, szukaliśmy go. Na początku braliśmy coś na głowę, zakładaliśmy jakieś tarcze. To były ciągłe poszukiwania i dużo śmiechu przy tym też, ale dużo nerwów właśnie, bo tyle jest uzależnionych rzeczy od techniki. A centymetr w tą, a 2 centymetry w tą, już czegoś nie widać, coś nie styka, kabel poszedł, prąd wysiadł kiedyś nam nawet w Warszawie na pół godziny w połowie spektaklu. Przerwane, czy ludzie nie wiedzieli, czy ma być, czy to jest wpisane w to studio, w ten program.
Chodzę w ciężkim skupieniu, ze skargą na własne dziecko, moją córkę Hermię.
W trakcie festiwalu mogliśmy zobaczyć też przedstawienia organizatora Teatru Banialuka, Mała Syrenka, Pierścień i Róża oraz Sen Nocy Letniej.
Może chodźmy stąd, elfy.
Trzymaj się, niesforna wietrznico. Czyż nie jestem twoim panem?
To i może ja jestem twoją panią? A przecież dobrze pamiętam, jak zwykłeś przybierać postać pasterza Koryna.
Na chwilę opuśćmy teatralne sale Bielska Białej i wyjdźmy na Bielski Plac Chrobrego, gdzie odbywało się jedyne podczas tegorocznej edycji festiwalu przedstawienie plenerowe.
Ludzie, którzy kolejno wchodzą i znikają.
Piotr Mykitiuk, aktor Teatru Woskresenia.
Jasne pałacy i wieży w chmur wieńcu, święte kościoły i wielka ziemi kula. Tak wszystko kiedyś na nic się rozpłynie.
Wśród imprez towarzyszących festiwalowi były warsztaty oraz seminarium.
Uczymy się animowania przedmiotów, pracy z jabłkami. Jesteśmy fachowcami od wdawania życia właśnie takim jabłkom na sznurkach. Ćwiczymy koncentrację, uczymy się o równowadze, o środku ciężkości. Bardzo piękne, klimatyczne i mądre warsztaty.
Jedna z takich głównych zasad w Stuttgarcie w szkole jest, że podąża się za materiałem.
So we try to find out which story lays within a material.
Grupa i my wszyscy mamy okazję spotkać się z mistrzami, bo to są absolutni mistrzowie animacji, zwłaszcza tradycyjnej marionetki, ale w ogóle animacji. No i to jest niezwykła możliwość i okoliczność, żeby popatrzeć, jak oni to robią i czegoś się od nich nauczyć.
Jednak te środki teatralnego wyrazu są potrzebne w terapii i tego typu zajęcia bardzo ładnie poprawiają stan psychofizyczny uczestników.
Seminarium Lalki w Teatrze Amatorskim jest to wydarzenie, które towarzyszy festiwalowi w Bielsku-Białej. Jest to wydarzenie, które będzie poświęcone metodom, celom pracy amatorów z lalkami w teatrze amatorskim. Zaprosiliśmy tutaj specjalistów, którzy zajmują się takim teatrem i będziemy dyskutować o tym, jak ten teatr rozwijać, co jest ważne w konstruowaniu takich spektakli z amatorami i dlaczego warto korzystać z lalek w takiej pracy.
Poza konkursem w tym roku zaprezentował się niezwykły teatr z Indonezji.
Wayang Kulit, to co dzisiaj mieliśmy okazję zobaczyć, to jedna z najstarszych form opowiadania historii na świecie. To tradycyjny teatr cieni pochodzący z Jawy Centralnej. Jest tam niezwykle popularny, rozwijał się od ponad 1000 lat. Mają swoje tam wpływy zarówno myśl hinduistyczna, jak i buddyjska, później także wpływy islamu. To, co dzisiaj akurat mogliśmy zobaczyć, to historia zaczerpnięta z Ramajany, czyli z tradycyjnego eposu indyjskiego.
Powróćmy do przedstawień, które uczestniczyły w konkursie 26. Międzynarodowego Festiwalu Sztuki Lalkarskiej w Bielsku-Białej.
For me, it's about the struggle when you get older, when your body stops doing the things that you always were used to be able to do, and about the struggle between wanting to do things and being able to do things, and the elderness that overcomes younger person and still remaining to be the same person as you always was.
Dla mnie to przedstawienie jest o naszej wewnętrznej walce, kiedy stajemy się starsi, kiedy nasze ciało przestaje wykonywać to, do czego byliśmy przygotowani. Walce pomiędzy przemijającą młodością a starością, a jednocześnie o pozostawaniu tym, kim się było zawsze.
That's kind of the theme of the performance. Thank you. <laughs>
Ой, нет! Имена-то все такие! Ой! И Трифиль, и Дула, и Бараха.
И мы привезли свой спектакль, который мы играем уже более
Przywieźliśmy do Bielska Białej spektakl, który gramy od 2001 roku.
с 2001 года.
Wyreżyserował go twórca światowej sławy, narodowy artysta Rosji Walery Wolchowski.
Спектакль этот поставил мастер с мировым именем, народный артист России, лауреат Государственной премии России Валерий Вольховский.
Niestety od 10 lat nie ma go już z nami, a przedstawienie żyje.
К сожалению, уже 10 лет его нет с нами, а спектакль его живет.
I to właśnie twórczość potrzebna jest człowiekowi, żeby wciąż móc żyć po śmierci.
Вот так творческому человеку суждено прожить еще какое-то время после своей смерти.
Только потому, что живу без вывески, да на небольшой улице, да к тому же и...
Para nosotros, la investigación de este trabajo era pensar que la evolución de la marioneta contemporánea es la utilización de todos los medios técnicos de una manera distinta.
Głównym naszym celem było pokazanie ewolucji lalki. To, jak dzięki postępowi technicznemu tradycyjna lalka może zmienić się w machinę. A my jesteśmy nową generacją animatorów animujących lalkę elektronicznie.
Hello, hello, Bielsko.
To mistrzowie lalkarstwa z Wielkiej Brytanii, Blind Summit Theatre. Trzech aktorów animujących jedną lalkę zachwyciło publiczność i jury 26. Międzynarodowego Festiwalu Sztuki Lalkarskiej w Bielsku-Białej. Ich występ nie zakończył się po umilknięciu oklasków, trwał dalej w szatni Teatru Banialuka.
It's out of control, they're out of control. It's crazy. <laughs> Madness. Here we are, photo here, photo.
Kunszt lalkarzy doceniło jury. Anglicy otrzymali Grand Prix Bielskiego Festiwalu. O przedstawieniu Stół rozmawialiśmy z krytykiem teatralnym, historykiem teatru lalek Markiem Waszkielem.
Anglicy wygrali w ubiegłym roku w Polsce Kontrapunkt, festiwal w Szczecinie, to daleko od Bielska, ale dziwię się, że ten spektakl jakoś nie przedostał się i właściwie dla środowiska lalkarskiego rozumiem, że jego odkrycie dokonało się tu w Bielsku Białej. To bardzo piękny spektakl z kilku powodów. Po pierwsze dlatego, że to spektakl, który jest w pewnym sensie o teatrze lalek, bo on mówi o istocie lalki, o tym, czym jest lalkowość.
Well, dobry wieczór, dobry wieczór.
Z drugiej strony, no jest to taki spektakl w stylu stand-up comedy, ale ze znakomitą animacją. O takiej animacji to możemy sobie pomarzyć często tylko, bo właściwie ona jest niedościgłym wzorem, a pokazuje, co znaczy jednak prawdziwa sztuka, wirtuozeria w jakimś gatunku. I oczywiście lalkarstwo też jest takim gatunkiem, który musi być wykonywany wirtuozersko i wtedy, no tak jak wczoraj na spektaklu, publiczność, mimo że może nie wszyscy rozumieli wszystkie kwestie, tam było bardzo dużo tekstu w tym spektaklu, ale ta siła animacji sprawia, że nawet te miejsca, które wydają się mniej zrozumiałe od strony literackiej, po prostu zachwycają. Zachwycają animacją, ruchem, nieważkością, tym, że ta lalka jest naprawdę w stanie wykonać wszystko. Jest trzech animatorów, którzy prowadzą jedną postać, spektakl trwa prawie półtorej godziny i nie możemy oderwać oczu od jednej lalki działającej na pustym stole.
O przedstawieniu Stół rozmawialiśmy także z członkami jury Tadeuszem Kornasiem i Januszem Rylem-Krystianowskim.
Kilka przedstawień na tym festiwalu wzbudziło naprawdę wielką radość, nie tylko moją, bo długo dyskutowaliśmy, komu przyznać nagrody. Właściwie główna nagroda dla teatru Blind Summit Theatre za stół była wynikiem naszej zgody, bo rzeczywiście ten spektakl pokazał absolutną magię lalek.
Była przede wszystkim rewelacyjna animacja, mistrzostwo animacyjne, ponieważ to jest festiwal poświęcony sztuce lalkarskiej, więc nie można było nie dostrzec spektaklu, który się nazywa Stół, przywieziony z Anglii, gdzie trójka aktorów w perfekcyjny sposób wyruszała jedną, jedyną lalką. Zajęła nam półtorej godziny czasu i nie nudziliśmy się. I myślę, żeby jeszcze to trwało dłużej, jeszcze twórcy znaleźliby coś bardziej atrakcyjnego w pokazaniu nam tego świata i tej postaci.
Przedstawienie Stół otrzymało także dyplom honorowy Polskiego Ośrodka Lalkarskiego UNIMA, a także nagrodę aktorską przyznawaną przez sekcję teatrów lalkowych Związku Artystów Scen Polskich. Podczas 26. Międzynarodowego Festiwalu Sztuki Lalkarskiej przyznano także nagrody specjalne. Otrzymały je spektakle Wunderkammer, Gabinet Osobliwości, a także spektakl Kraina Czarów. Nagrodę za najlepszy spektakl dla dzieci otrzymał spektakl Budulinek.
26. Międzynarodowy Festiwal Sztuki Lalkarskiej przeszedł do historii. Na zakończenie naszej relacji jeszcze kilka refleksji na temat magii sztuki lalkarskiej, jakimi podzielił się z nami Wiesław Czołpiński.
Poprzez obecność lalki uzyskujemy ten przedziwny wymiar, wymiar magiczny, można powiedzieć. To są jakieś animistyczne odniesienia do jakichś praźródeł, prafetyszy. Można by tak naukowo do tego podejść, ale myślę, że najważniejsze jest budzenie dziecka w nas. A to dziecko, jeżeli umiemy w sobie pielęgnować, to jest pięknie. A lalka daje takie szanse. Lalka teatralna oczywiście. W języku polskim mamy pewien problem, <laughs> pewien szkopuł, ponieważ nie dorobiliśmy się czegoś takiego jak odrębna nazwa dla lalki teatralnej. Były takie historycznie uzasadnione momenty, w których mieliśmy tego rodzaju wstępne próby, ale niestety u nas lalka się kojarzy tylko i wyłącznie z lalką do zabawy, podczas gdy na świecie, no w wielu, wielu ościennych nawet krajach lalka w teatrze to inna lalka niż ta do zabawy.